Więc chyba oboje jesteśmy sobą rozczarowani. Możesz przestać chrzanić? Czego ty się tak bardzo boisz? Że mogę skończyć tak jak Sam? Nie mogę się zarazić i potrafię o siebie zadbać.
Lepiej zachować swoje historie dla siebie. A po drugie, nie opowiadaj nikomu o tej przypadłości. Pomyślą, że zwariowałaś albo cię zabiją. I rób dokładnie to, co każę. Bez pytania.
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko. Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne?
Czy ja mam dosyć? Wpieprzyliście mi się do domu, uruchomiliście pułapki i prawie połamaliście mi rękę. I kim do kurwy jest ta gówniara i co tutaj robi?
Pójdziesz ze mną. Obejrzysz sobie broń, a ja się opatrzę. Ale ona nie może iść do tamtej części miasta. Joel jej popilnuje.
Było nas trochę. Ktoś wpadł na pomysł, żeby wybrać się do miasta, szukać zapasów. Wciągnęli nas w zasadzkę. <clears throat> Rozdzielili nas. Teraz chcemy tylko stąd uciec.
Boję się zarażonych.
A jeśli to wciąż są ludzie? I tam w środku są uwięzieni we własnym ciele?
Boję się, że mnie też to spotka.
Nie ma mowy. Niech sobie znajdzie kogoś innego. Pieprzony błąd i ja też zostanę wdową tak jak one, rozumiesz? Jeśli cokolwiek, cokolwiek mu się stanie, to twoja wina.
Tak, są nieźli. To miejsce dało im drugą szansę. Chyba wszyscy ją dostaliśmy. Dlaczego nie jesteś w Bostonie?
Widzisz, ta zima była wyjątkowo ostra. Jakiś czas temu wysłałem małą grupę moich ludzi, żeby w mieście niedaleko poszukali jedzenia. Wróciło tylko kilku.
No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam. Podoba ci się?